LPS Cztery Ściany. Odcinek drugi. Hej wam wszystkim, jestem Pusia. Oto informacyjny odcinek LPS-ów. Dzisiaj chciałabym, żebyście mi zapytali jakieś pytania. Bardzo lubię odpowiadać. No to zaczynamy. Z kim masz pokój? Pokój mam razem z Mruczkiem i Czarnulkiem. Do której klasy chodzisz? Chodzę do klasy pierwszej. Czy jesteś, jak wstaniesz do szkoły, czy jesteś wyspana? Nie, nie jestem, choć szkołę lubię. Dobrze, następny LPS. Cześć, nazywam się Fika. Zmienili mi imię. Dzisiaj ktoś mnie wezwał na pytania. Dobra, zaczynamy. Do której klasy chodzisz? Ja chodzę do drugiej klasy. Czy jesteś wyspana, jak wstajesz do szkoły? Tak, wystarczająco, bo wstaję o 6 zamiast o 7. Dobrze. Następny LPS. Pozdrawiam Was wszystkich. Pusia. Cześć, jestem Pusia. I tak, pytanie do Pusi. Pusiu, czy podoba Ci się imię Pusia twoje? Podoba mi się Pusia. Zawsze chciałam mieć tak na imię. Dziękuję, że mi zmieniliście. Czy jesteś wyspana, gdy wstajesz o 7 do szkoły? Nie, nie jestem. Choć bardzo nie lubię szkoły i po prostu nie lubię się uczyć, ale bardzo chcę się spotkać z koleżankami w szkole. Po to tylko tam chodzę. Dobrze. Co by Ci tu jeszcze zapytać? Czy ty lubisz chodzić do podstawówki? Czy byś chciała się przenieść na przykład może do Sierpca? Albo gdzieś tam na przykład? Nie chciałabym się przenieść do Sierpca. Mam tu fajnych koleżanek. Ja po prostu nie chcę się przenosić. Dobrze, Pusiu, bardzo mądrze odpowiedziałaś. Pa, pa! Następny LPS. Mruczek, przewodniczący i Czarnulek. Zaraz tu ich znajdziemy. Zaraz ich znajdziemy. Dobrze, jest tylko jeden. O, jest i Mruczek. Dobrze. Cześć wam wszystkim, tęskniliśmy za wami.
To tak. Mruczek i Czarny. Pytanie do Was. Razem macie odpowiedzieć. Czy kiedykolwiek chciałabyś się iść do innej klasy, szkoły, klasy, nie obojętnie. Nie, ale choćbym chciał jeszcze dalej iść do szkoły. Bo nie chcę się tak uczyć. Nie lubimy się uczyć, ale bardzo lubimy swoich przyjaciół i bardzo za nimi tęsknimy. Pozdrowienia dla naszych przyjaciół. Dobrze, bardzo mądrze. Papa. Do następnego filmiku. Hehe, papa. Jeszcze i ostatni LPS to Fifi! Cześć wam wszystkim! Jak się cieszę, że znów was widzę. To pytanie do Fifi. Czy twoje imię jest wystarczające do piękności? Nie, nie jestem za piękna. Choć wszyscy mówią, że jestem piękna, ale moje imię się nie podobają. Nie podoba mi. Dobrze. Czy jesteś wyspana rano? Jak wstaniesz? Nie, nie jestem. Okropna jest szkoła. Większość z nas lubi szkołę, a większość nie. Więc tak średnio. Dobrze. I co by cię jeszcze tutaj zapytać? W sumie to nic. Piszcie miłe komentarze dla mój filmik i do zobaczenia. Do następnego filmiku. Cześć! Odcinek inny pojawi się może jeszcze dzisiaj, a może jutro, może pojutrze. Jeszcze nie wiadomo, ale na pewno we wrześniu jakiś się pojawi. Na pewno nie jeden. Do widzenia! Bardzo za wami tęsknię, ale jeszcze bym chciała swoją wziąć przyjaciółkę. Cześć, to ja. Już się żegnamy. Dobrze. Pa, pa. Pozdrawiamy was z Warszawy. Pa, pa!